Bobola przychodzi i mówi, co macie robić, żebyście tę Polskę uratowali. Uratował Pińsk pierwszym razem, jak się objawił w tym mieście w 1702 roku. Doprowadził do tego, że w 1918 roku odzyskaliśmy niepodległość, bo to powiedział w 1819 roku w Wilnie. I mam w tym roku jechać do Gietrzwałdu, bo w moim przekonaniu cud w Gietrzwałdzie, żeby uratować Polskę, wyprosił Andrzej Bobola tak jak cud nad Wisłą. I boję się tych słów, które powiedział Bobola, zacznijcie mnie czcić. Ponieważ gdy w 1938 roku przyszedł do Fulli Horak i powiedział, Polsce grozi dwóch wrogów, jeśli się do mnie zwrócicie, wybawię was z katastrofy. I nikt nie podjął wtedy modlitwy, żeby ratować Polskę. I co się stało?